pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i go. sześćdziesiąt. Za szczytem maks prawy podwójny. Maks prawy podwójny. trzydzieści. Maks lewy krótki. dwadzieścia. Maks lewy krótki. sto. Przez szczyt śmiało. czterdzieści. sześć lewy krótki. pięćdziesiąt. Na szczycie maks prawy krótki dwadzieścia. Maks prawy krótki przez szczyt śmiało. Do maks lewy krótki dziewięćdziesiąt. Schamuj cztery lewy nie ciąć. cztery lewy nie ciąć. pięćdziesiąt. Do, do pięć prawy śmiało wypuść. trzydzieści. Za szczytem trzy prawy długi przyciąć chyba. trzy prawy. trzy prawy. Przyciąć chyba. Syf do trzy lewy długi. dwadzieścia. Na spokojnie. sześć prawy krótki wypuść. Do pięć prawy przyciąć chyba lekko. Krótki. czterdzieści. cztery plus lewy ciąć. Wejście krótki syf. sześćdziesiąt przez szczyt śmiało. trzydzieści. Na szczycie maks prawy krótki. dwadzieścia maks lewy krótki. dwadzieścia pięć minus lewy z uwagą. pięć minus lewy z uwagą. dwadzieścia pięć minus lewy z uwagą. sześćdziesiąt. cztery plus prawy krótki schamuj. cztery plus prawy krótki schamuj do trzy plus lewy hamowanie. Do trzy plus lewy hamowanie. Do trzy plus lewy hamowanie. Do trzy prawy przyciąć wejście. Syf. trzydzieści. Gaz, gaz, gaz. Koniec.
Koniec, koniec.
Okej.